Chińska firma ogłosiła stworzenie nowego modelu sztucznej inteligencji. Biały Dom zamroził wypłatę dotacji i pożyczek federalnych. Amerykański prezydent zakazał transseksualistom pełnienia służby wojskowej. Unia Europejska przyjmuje bardziej stanowcze stanowisko wobec gróźb zajęcia Grenlandii przez Stany Zjednoczone. Premier Serbii ustąpił po antyrządowych protestach. B M W i Tesla pozwą Komisję Europejską za nałożenie ceł na chińskie auta elektryczne. Środa, dwudziestego dziewiątego stycznia, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Chińska firma DeepSeek zaprezentowała nowy model sztucznej inteligencji. Informacja o jego opracowaniu doprowadziła do spadków notowań giełdowych największych firm technologicznych z amerykańskiej Doliny Krzemowej. Startup z Chińskiej Republiki Ludowej miał opracować model R jeden zawierający blisko sześćset siedemdziesiąt miliardów parametrów. Pozwala on na generowanie odpowiedzi na zadane mu pytania poprzez proces znany z rozwiązywania problemów przez ludzi. Zarazem chiński chatbot wykorzystuje do tego celu mniej pamięci w porównaniu do amerykańskich modeli sztucznej inteligencji. Wiąże się to z oszczędnością pieniędzy. Chińskie przedsiębiorstwo twierdzi, że stworzenie R jeden kosztowało około sześciu milionów dolarów. Dla porównania dyrektor generalny amerykańskiej firmy OpenAI Sam Altman mówił o stu milionach dolarów, które pochłonęło opracowanie ChatGPT cztery. Firma Meta zamierza wydać w tym roku sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów na swój własny program rozwoju sztucznej inteligencji. Rozmówcy amerykańskiej stacji C N N uważają, że opracowanie własnej technologii przez DeepSeek świadczy o nieskuteczności ograniczeń nakładanych na eksport chipów przez władze Stanów Zjednoczonych. Chińczycy musieli albo zwiększyć innowacyjność swoich firm, albo udało im się ominąć sankcje wprowadzone przez Amerykanów. Opracowanie nowego modelu sztucznej inteligencji odbiło się negatywnie na notowaniach giełdowych amerykańskich gigantów technologicznych. Niektóre firmy z Doliny Krzemowej odnotowały kilkunastoprocentowy spadek wartości swoich akcji. Dotacje i pożyczki federalne zostały tymczasowo zamrożone przez Biuro Zarządzania i Budżetu Stanów Zjednoczonych. Partia Demokratyczna uważa działania Białego Domu za nielegalne, z kolei administracja prezydenta Donalda Trumpa zapewnia, że nie wpłyną one na bezpośrednią pomoc socjalną. Agencje federalne w najbliższym czasie nie będą wypłacały środków finansowych przeznaczonych na granty, pożyczki i w pomoc federalną. Pełniący obowiązki dyrektora Biura Zarządzania i Budżetu Matthew Veth stwierdził w swoim zarządzeniu, że decyzja dotyczy kwoty blisko trzech bilionów dolarów. Zamrożenie funduszy federalnych ma związek z przeglądem wydatków budżetowych przez administrację Donalda Trumpa. Program nowego prezydenta U S A zakłada zlikwidowanie dotacji na projekty związane z polityką różnorodności czy działaniami na rzecz walki ze zmianami klimatycznymi. Według amerykańskich mediów licząca dwie strony notatka przygotowana przez Biały Dom wywołała duży chaos.
Problem z wypłatą środków federalnych miały organizacje non-profit, a także instytucje odpowiedzialne na przykład za programy wyrównywania szans wśród najmłodszych dzieci. Partia Demokratyczna uważa decyzję Biura Zarządzania i Budżetu za niezgodną z prawem. Wydatki federalne zostały zatwierdzone przez Kongres, dlatego ich wstrzymanie pozbawia parlament uprawnień w zakresie kontroli nad realizacją budżetu. Sekretarz prasowa Białego Domu Karoline Leavitt, odpowiadając na zarzuty opozycji, stwierdziła, że zamrożenie dotacji federalnych nie będzie miało wpływu na środki przeznaczane dla indywidualnych beneficjentów. Zmianami mają nie być objęte także program Medicare i bony żywnościowe dla potrzebujących. Leavitt podczas konferencji prasowej pominęła pytania dziennikarzy dotyczące wypłat dla funkcjonowania ubezpieczenia zdrowotnego Medicaid czy Meals on Wheels, przeznaczonego dla osób mających problem z samodzielnym przygotowywaniem posiłków. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zakazał służby transseksualistów w wojsku. W swoim dekrecie wykonawczym zrezygnował z polityki różnorodności w armii, a także przywrócił do niej osoby zwolnione za odmowę zaszczepienia się przeciwko koronawirusowi. Już w trakcie swojej pierwszej kadencji Trump zakazał transseksualistom wstępowania do amerykańskich sił zbrojnych. Decyzja została uchylona podczas urzędowania jego następcy Joe Bidena, a teraz zmieniono ją ponownie. Dodatkowo nowa głowa państwa zakazała przeprowadzania operacji zmiany płci przez osoby już służące w wojsku. Departament Obrony U S A zgodnie z rozporządzeniem ma sześćdziesiąt dni na zakończenie używania wymyślonych i opartych na samoidentyfikacji zaimków. Wojskowi, którzy urodzili się jako mężczyźni, nie będą mogli korzystać w obiektach militarnych z toalet dla kobiet. Biały Dom uważa, że transseksualne osoby nie są w stanie spełnić odpowiednich wymogów w zakresie stałej gotowości do działań bojowych. Dotyczy to zwłaszcza osób świeżo po operacji zmiany płci przez dłuższy czas przyjmujących silne leki. Nie wiadomo oficjalnie, ilu transseksualnych żołnierzy służy w armii i rezerwie Stanów Zjednoczonych. Telewizja N B C News przytacza nieoficjalne dane mówiące o nawet piętnastu tysiącach. Przywracanie zdolności bojowej obejmuje ponadto rezygnację z polityki różnorodności w wojsku. Zajmujące się nią instytucje mają zostać zlikwidowane. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Trump przywrócił do służby żołnierzy wyrzuconych z niej w czasie pandemii za odmowę zaszczepienia się przeciwko COVID dziewiętnaście. Do armii dzięki temu będzie mogło wrócić kilka tysięcy osób. Unia Europejska przyjmuje bardziej zdecydowane stanowisko wobec gróźb Stanów Zjednoczonych w sprawie zajęcia Grenlandii, będącej duńskim terytorium zależnym, poinformowała telewizja Euronews. We wtorek premier Danii Mette Frederiksen spotkała się z kanclerzem Niemiec Olafem Scholzem. Frederiksen podkreśliła, że Europa musi określić swoją przyszłość między innymi poprzez obronę wyspy. Zdaniem Scholza granice państwowe nie mogą być zmieniane siłą, bo ich nienaruszalność jest jedną z podstawowych zasad prawa międzynarodowego. Solidarność z Danią w razie potrzeby obrony Grenlandii wyraził minister spraw zagranicznych Francji Jean-Noël Barrot.
W podobnym tonie wypowiedział się komisarz Unii Europejskiej do spraw obrony Andrius Kubilius. Wysoka przedstawiciel Unii Europejskiej do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa Kaja Kallas uważa natomiast, że Europa powinna używać języka transakcji w kontaktach z amerykańskim prezydentem Donaldem Trumpem. Dodała, iż wypowiedzi gospodarza Białego Domu nie powinny być rozumiane w sposób dosłowny, a sprawą kluczową jest utrzymanie ekonomicznego związku Unii Europejskiej ze Stanami Zjednoczonymi. Europejscy przywódcy jasno określili swoje stanowisko po doniesieniach brytyjskiego dziennika Financial Times. Ujawnił on w weekend, że Trump w rozmowie telefonicznej z Frederiksen przyjął agresywny ton dotyczący przejęcia kontroli nad Grenlandią. W związku z protestami społecznymi ze swojej funkcji zrezygnował premier Serbii Miloš Vučević. Demonstrujący uważają, że rządzący ponoszą odpowiedzialność za ubiegłoroczną katastrofę budowlaną w Nowym Sadzie. Pierwszego listopada zawalił się dach tamtejszego dworca kolejowego. Zginęło wówczas piętnaście osób, a według krytyków rządu remont przeprowadzony kilka miesięcy wcześniej przez dwa chińskie przedsiębiorstwa był wadliwy z powodu korupcji. W ostatnim czasie demonstracje nasiliły się, bo przyłączyli się do nich studenci blisko sześćdziesięciu uczelni w kraju. Odpowiedzialność polityczną za katastrofę przyjął na siebie szef serbskiego rządu pełniący swoją funkcję od maja ubiegłego roku. Poza Vučeviciem rezygnację złożył burmistrz Nowego Sadu Milan Djurić. Dzień wcześniej prezydent Serbii Aleksandar Vučić wezwał do gruntownej przebudowy gabinetu i wymiany połowy ministrów. Vučević uzasadnił decyzję o swojej dymisji przypadkiem pobicia jednej ze studentek oraz zamieszkami mającymi miejsce pod siedzibami rządzącej serbskiej Partii Postępowej. Zarazem zarzucił opozycji uleganie zagranicznym wpływom. Jego zdaniem ośrodki działające poza terytorium Serbii celowo podburzają młodzież i studentów przeciwko rządowi. B M W i Tesla zamierzają pozwać Komisję Europejską za nałożenie ceł na import pojazdów elektrycznych z Chińskiej Republiki Ludowej. Mają one zaszkodzić koncernom motoryzacyjnym działającym na światowych rynkach. Obie firmy nie ujawniły szczegółów na temat zawartości wniosku złożonego do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wiadomo jedynie, że dołączyły one do chińskich producentów sprzeciwiających się nałożeniu dodatkowych opłat. Komisja Europejska w zeszłym roku nałożyła cło w wysokości siedmiu i ośmiu dziesiątych procent na samochody elektryczne produkowane w Chinach przez Teslę. Stawka na tego rodzaju auta wytwarzane w tym kraju przez B M W wyniosła dwadzieścia i siedem dziesiątych procent. Koncerny z państwa środka zostały obłożone cłami na poziomie od siedemnastu do ponad trzydziestu pięciu procent. W swoich oświadczeniach B M W i Tesla zaznaczyły, że są otwarte na negocjacje z Komisją Europejską na temat umów w sprawie importu pojazdów. Pozytywne rozpatrzenie ich wniosków przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości oznaczałoby, że Komisja nie mogłaby nakładać ceł, a także musiałaby zrekompensować firmom poniesione straty. Koncerny motoryzacyjne uważają opłaty za szkodzące podmiotom działającym na globalnym rynku, ograniczając możliwość importowania aut do Europy. Komisja Europejska w swoim ubiegłorocznym śledztwie wykazała nieuczciwą konkurencję ze strony Chin, które wspierają swoje przedsiębiorstwa państwowymi dotacjami. Dzięki temu mogły one sprzedawać swoje pojazdy elektryczne po zaniżonych cenach.
Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.